Depresja. Depresja. Filmik zaczniemy standardowo od odpalenia jakiegoś traktora. Traktor, prąd, luz, ignition. Odpalony. Odpalony. Mamy już odhaczone, słuchajcie. Filmik z wyjazdem do McDonalda to trochę jeszcze minie, bo już mam uchwyt na kubek zamontowany, także kubeczek spokojnie z kawką sobie tam postawię, bo za zimno jest jeszcze na szejki. Pękła, o. Świeżo malowane opony <laughs> popękały świeżo malowane opony. No nowe już oponki mam do tego. Słuchajcie, jeśli kiedyś, jeśli istnieje piekło dla mechaników, takie piekło, że wiecie, ktoś był mechanikiem samochodowym, był bardzo niegrzeczny, kradł katalizatory przez całe swoje życie, to wiecie, jak będzie wyglądało piekło mechaników? To będzie taka ogromna hala warsztatowa wypełniona Jaguarami XJS do naprawy. <laughs> Nagrywam wam tego vloga po kilku dniach walki z tym samochodem. Oczywiście, żeby nie było walki jak najbardziej zwycięskiej, ale wiecie, poddałem wojnę, żeby wygrać bitwę. Hihi. Zluzuję go tylko. Troszkę go cofnę. I znowu wrzucę ręczny. Słuchajcie. Patrzcie, porozbebeszane, elektryka, schematy. Noże jakieś, patrzcie, noże kung fu. Tu schematy, tam schematy. Mordziaki, to jest po prostu horror. Ale wiecie co? Powiem wam ciekawostkę. To ogólnie konstrukcja, wszystkie systemy, jakieś wyposażenie i tak dalej, to konstrukcyjnie jest lata może 70. Auto jest z roku 91, ale są tak prymitywne rozwiązania, że masakra. A największy ból samochodu to to, że ktoś kiedyś go drutował. I 90% problemów, które na przykład są, które były, które rozwiązywałem, wynikały z tego, że ktoś wcześniej drutował. Na przykład był spalony przekaźnik prądowy, jeden główny.
Tak wam pokażę na szybko tylko. Patrzcie, mamy taki schemacik. Jest sobie przekaźnik, który daje napięcie tutaj na cały szereg różnych bezpieczników. Tu kilka bezpieczników nie działało, odpowiadających za różne rzeczy. I wiecie, co ktoś zrobił? Nie znalazł i wymienił przekaźnik, tylko ktoś drutował na krótko kable, drutował, kleił tam do tych bezpieczników i był pobór prądu. Niektóre rzeczy nie działały, niektóre rzeczy były zrobione na krótko. Horror. Nie działało też. Co nie działało? Nie działał mi na przykład tempomat. I z tempomatem też historia porąbana. Bo niby wszystko działało, ale ktoś podrutował. Pokażę wam. To horror. Takie mikrostyki. I te mikrostyki po prostu były podrutowane. Jeden był niesprawny, był zgięty. Boże! Zostały wymienione i powoli, powoli zaczynają rzeczy. I powoli zaczynają rzeczy dziać. W ogóle tego XJS-a to wy znacie, bo ten XJS-ik, no to ja wam nagrywałem od spodu, ale na razie wam go jeszcze nie nagram. Chciałbym go tak nagrać, fajnie wam pokazać, że jest taki sprawny, przejechać się. Ale jeszcze kilka rzeczy muszę naprawić. Już jest coraz bliżej końca. W ogóle nie wiem, czy pod maską wam pokazywałem. Dobra, pokażę. Pokażę pod maską już, dobra, już niech stracę. Już niech stracę. Patrzcie. O, ładnie wygląda, co? Tutaj część rzeczy robił taki gość. Ładnie silniczek wygląda, co? To jest wizytówka. To jest wizytówka tego samochodu, to V12. 12 cylindrów. I to, o, Chris naprawił tego kulfona, tego kulfona tempomata. Z tym tempomatem to były przeboje. Słuchajcie, schemat elektryczny i wszystko po kolei, cała instalacja sprawdzana, co jest nie tak. I się ustaliło. I teraz zobaczcie, co mam. Patrzcie. Będę malował zaraz tłoki. Znacie takich delikwentów z YouTube'a? Takie owocki? Znacie takie owocki niebieskie? No właśnie. To będą tłoczki do takiego samochodu mini. Mini właśnie, tak. Mini, no. Tak.
Tam mówili, o, Chris zrobi powłoki te molibdenowe, bo to molibdenowe. Powłoki się robi lub albo molibdenowe, które bazują na dwusiarczku molibdenu, lub grafitowe, które generalnie czy grafit, czy molibden są to materiały jakieś tam pochodne węgla i są to materiały, które bardzo są takie smarujące, które są bardzo smarujące, to są powłoki przeciwcierne. Ale korzystając z okazji, słuchajcie, zrobimy też powłokę ceramiczną, która jest barierą termiczną. Tak żeby, no jak już ma być nagrany jakiś filmik, żeby tam ładne te tłoki były, a nie tylko powłokę przeciwcierną, żeby miały. Będą miały dwie powłoki. Tak, tak, będą dwie. I co? Magda Gessler byłaby ze mnie dumna? <laughs> Już wypieki się robią. No i słuchajcie, ja tak przyjrzałem się tej sprawie tego silnika od Mini. I powiem wam, że ja już wam powiem teraz, kto tam popełnił błąd. Już wam mówię, kto popełnił błąd. Słuchajcie, tam trzeba podawać do sądu od razu. Ja nie wiem czemu to się tak skończyło, że ta sprawa nie poszła do sądu, bo to powinno iść od razu do sądu. Powinno iść do sądu rodzinnego, powinna być niebieska karta założona. A, czekajcie, to o to Mini chodzi tutaj z tym. A, z tymi tłokami. Nie, dobra. A skąd tam on mógł wiedzieć, jak składał ten silnik? Kurde. Afera oczywiście rozdmuchana na cały internet. Ten zepsuł, a ten nie zrobił, a tamten przestańcie. Podniecacie się. Podniecacie się jakimiś pierdołami. Lubicie. A bo to społeczeństwo takie jest, bo to podnieta, że a, ktoś zepsuł, ktoś jest wkurzony. I wiecie, jest takie jaranie się. Tu nie ma jakiegoś strasznego błędu, nic tu się nie stało. No została zrobiona przeróbka. Tak naprawdę, że ten tłok tam dotykał delikatnie do koła fonicznego. No to kto miał o tym wiedzieć? Kurde, to jest rzecz taka tuningowa, no to jest przeróbka. Nie wszystko da się, robiąc przeróbki, wiadomo, planuję to, tamto, obliczam, kalkuluję, ale nie przewidzisz nigdy wszystkiego w 100%. Także tutaj wiecie, takie doszukiwanie się winy, a to, tamto, to jest słabe, co nie? To jest słabe. I przy tuningu niestety zawsze trzeba mieć taką świadomość, przy jakimkolwiek tuningu, przy jakichkolwiek przeróbkach należy mieć świadomość, że coś może pójść nie tak, coś może pójść nie tak, coś może się zepsuć, coś może się wykasztanić. Aż wam powiem, z tego wszystkiego ostatnio zacząłem się zastanawiać nad taką Nie wiem, czy pamiętacie tę moją akcję z tym kołem dwumasowym i jak to tam się skończyło, że tak poszedłem na rękę klientowi, ale powiem wam, takie chodzenie klientowi na rękę to nie zawsze kończy się dobrze. Z mojego doświadczenia 95% klientów, którym się poszło na rękę, nie wracają do warsztatu. Nie wracają. Wydaje mi się, że to jest takie, jakby takie w psychice ich zostaje, że im się udało coś wyrwać, że oni coś zrobili. Oni nie wracają do tego warsztatu, oni już się, nie wiem, wstydzą, boją się. Wyrwali trochę kasy, ktoś ich potraktował dobrze, ale oni potem już nie wracają. Także szczerze, warsztatowi to w sumie się nie opłaca być dobrym. Lepiej spławiać takich typów, którzy mają jakieś problemy, bo i tak oni potem do ciebie nie wrócą. I tak nikt ci nie zwróci tej kasy, którą tam dasz komuś na jakąś rekompensatę. No inna kwestia to jest, wiadomo, opinia, którą mogą zesrać opinię gdzieś tam w internecie, wypisując jakieś bzdury i tak dalej, nie? Także taki mamy świat porąbany. Nie wszystko jest takie proste, jakby nam się mogło wydawać i zastanawiam się nad czymś takim, żeby wprowadzić jakiś taki zapis może do umów. Tutaj jak klient przyprowadza samochód, jest umowa na naprawę. Wiadomo, że umowa na naprawę jest umową słowną głównie, chociaż czasami jest w formie pisemnej, jeśli są jakieś maile i innego tego typu korespondencja, to żeby zawsze zawrzeć na przykład jakąś taką klauzulę, że jeśli pojazd jest tuningowany, to nie bierzemy odpowiedzialności na przykład. Kurde, z jakiej racji mamy brać odpowiedzialność, jeśli są popodnoszone moce i tak dalej, i tak dalej. Klient upierdziela ten samochód i na przykład montujemy turbo, tak? Montujemy turbo do samochodu, który jest po tuningu. Klient zapierdziela tym samochodem i to turbo się wykasztania. I wiecie, i z mordą, i z ryjem, i jest reklamacja. No to bez przesady, to nie powinno być, wiecie, tak, że tutaj ten warsztat musi się już płaszczyć tutaj przed każdym. Także to są takie kwestie, widzicie. Nie wszystko jest takie fajne, nie wszystko, ale wam pokażę za to coś fajnego. Słuchajcie, mordeczki. Wiosna idzie, mam nowe opony. Mam nowe opony do Audi, do A8, patrzcie. 19 cali. Ach. 40019, ale widzicie to? Jaki bieżniczek specjalny, jaka jest wąziutka.
To jest ta sama zasada, co jest w kolarzówkach po prostu. Wąziutka, ale opory toczenia bardzo małe. Ja myślę, że na tych kołach, na tych kółkach, no to tak 300 na godzinę pojedzie. Jeden rower, drugi rower, trzeci rower, 6 pedałów. Tak jest. Słuchajcie, rowerki. Zobaczcie, nowa usługa, rower zastępczy w warsztacie profesora. Dla chłopaka, dla chłopaka, dla chłopaka, dla dziewczyny. Patrzcie, pojazd zastępczy. Elegancko jest. Dzień, dzień, dzień można zrobić. Zostawiacie samochód do naprawy, robi się ciepło. Po co jeździć komunikacją miejską? Wkładacie, wsiadacie sobie na rower i jedziecie rowerkiem gdzie chcecie. Potem przyjeżdżacie, odbieracie sobie swój samochodzik. Fajnie? Pewnie, że fajnie. Patrzcie, jakie fajne rowery z dzwoneczkiem, z przerzutkami. Tutaj też są przerzutki, też jest dzwoneczek. Piękna sprawa, piękne rowerki. Napisane nawet jest Poweret by go etse bike gece. Gece się mówi po polsku, gece. A pisze się goece. Patrzcie, oponki. Continental. Dobre oponki, ale to już letnie oponki, także trzeba poczekać, aż temperatura będzie odpowiednia jeszcze, żeby jeździć. Piekarnik stygnie. Jak ostygnie, to zaraz druga tura pieczenia. Tymczasem wy pytacie, czemu depresja? Profesorze, profesorze, co ciebie tak depresjonuje? To ja wam pokażę, ja nie mam przed wami tajemnic. Proszę, spójrzcie, jaka jest pogoda. Zobaczcie. Samochód wiecznie mokry. Szaro, zimno. Nie ma wiosny. Miała być wiosna. Nie ma wiosny. Patrzcie, pokażę wam. No jedyny taki pozytywny aspekcik to patrzcie. Auto naprawa, profesor Chris. Zrobili mi szyldzik. Nie no, czekałem skromne 8 miesięcy na zrobienie tego szyldu, ale jestem bardzo zadowolony. Najważniejsza rzecz w dniu pracy takiego youtubera jak profesor Chris, czyli takiego jak ja, takiego youtubera, to jest jedzonko. Proszę bardzo. Kartofel.
Dzisiaj nie ma parówek, nie. I pani podawała. Prawda. Prawda głosi tak. Jak człowieka w domu nie nakarmią, to zje na mieście. No dobra, zjadłem trochę. Trzeba zobaczyć, czy tłoki wyschły. Ech, schodzi z tym czasu, bo to pierdzielenia się jest dużo. O, idealnie wygląda. Jest suchutki. I skoro jest suchutki, to możemy mu dać kulturalnie 150 stopni i widzimy się za godzinkę. Pa, pa. Jest już automacik, tak, tak. Luks robota. No i cóż, patrzcie. Co jest najgorsze w tym samochodzie, to że tu jest jasne wnętrze. I mimo że tam folii, patrzcie, z tej folii już strzępy zostały, co ja położyłem. Bo też cokolwiek tutaj robić, to trzeba się na to kłaść, także już szmaty stosuję i takie inne rzeczy. A i tak będę musiał to wszystko sprzątać od nowa. Także jest przerąbane z tym po prostu. Teraz muszę jeszcze... Ostatnia w sumie została usterka w tym samochodzie i tą ostatnią usterką jest to, że nie działają niskie biegi wentylatora i powiecie rezystor. <laughs> Rezystor, słuchajcie, w tym samochodzie nie ma rezystora. W tym samochodzie jest komputer pokładowy odpowiedzialny za kontrolę klimatu i są dwa wentylatory z dwoma oddzielnymi modułami prędkości wentylatora. Zarządza tym centralny układ sterowania klimatem. Tak, na razie doszedłem do tego, że muszę dojść do tego modułu sterującego klimatem i tam popatrzymy, czy z nim jest wszystko git. To są jeszcze starodawne analogowe urządzenia i takie kwiatki się znajduje jak jakieś zimne luty i tak dalej, i tak dalej. Jak mi się będzie chciało, to jeszcze wam coś zaraz nagram. Jak mi się nie będzie chciało, to wam pokażę tylko upieczone tłoki. Skręcam ten komputer pokładowy. Tutaj są takie dwie śruby po bokach montowane. Ale od razu naszła mnie taka refleksja, ponieważ no, <clears throat> aby mieć tutaj w miarę dobry dostęp, to siedzę na miejscu pasażera. Wiecie co?
W samochodach typu sportowy, roadster, coupé, cabrio i tak dalej, i tak dalej. Niestety unikajcie tutaj miejsca pasażera, ponieważ tu często na fotelu gromadzą się wydzieliny. Ja zastosowałem folię plus szmatkę jeszcze sobie położyłem, bo no, często się spotykamy z tym, że wydzielina z pochwy niestety zostaje na siedzeniu i no trochę niehigienicznie jest siadać bezpośrednio na samo siedzenie. Kawka pyszna jest. O tak. Pyszna kawka jest. No i dokopałem się, słuchajcie. Przynajmniej już wiem, gdzie jest ten moduł. Tak jak się domyślałem, jest tutaj. Także jeszcze trochę muszę rozkopać. W tym celu wykręcam wkręty. No i naszła mnie taka myśl filozoficzna, bo tak wykręcam wkręty z Jaguara i doszedłem do wniosku, że te... Co jest takiego w Jaguarze specyficznego? Tu jest coś takiego, że wykręcasz każdy wkręt i on do ciebie mówi takie coś. I tak już mnie nie wkręcisz z powrotem. Ja nie chcę, żebyś mnie wykręcał. I w ogóle idź stąd. Zajrzyjmy. O kurde, co się stało? Nic nie ma, nie ma tłoków? Ktoś je chyba ukradł. Patrzcie, wypieki. Mamy gotowe nasze wyroby. No i co to jest? Powłoka ceramiczna, powłoka molibdenowa, czyli powłoka przeciwcierna oraz bariera termiczna. Bariera termiczna, powłoka przeciwcierna. Dlaczego? Bo tu następuje spalanie w komorze cylindra, a tutaj na bokach tłok pracuje w cylindrze, czyli jest naciskany, są ciśnienia i jest powłoka przeciwcierna. I teraz pomyślicie sobie, wow, kurde, to jak te wszystkie silniki bez tych powłok działają? Przecież one nie mają prawa działać. Mają prawo działać, to jest wcale niepotrzebne. To jest tylko taki dodatek, który delikatnie zwiększy żywotność takiego silnika. On nie sprawi, że ten silnik będzie nieśmiertelny, ale jest to taka malutka cegiełka, która może sprawić, że ten silniczek będzie lepiej pracował. I dlatego się to robi. To nie jest jakiś tutaj cud, kosmos i tak dalej, bo jeśli coś ma się spierdzielić, to i tak się spierdzieli, ale delikatnie zawsze w jakimś tam stopniu, w przypadku jakiejś awarii, w przypadku jakichś niedociągnięć, wiecie, troszeczkę na sucho zapracuje silnik, wiecie, będzie na przykład za ubogo, bo coś tam, albo troszeczkę ze smarowaniem, temperatura i tak dalej, no to te powłoczki trochę pomogą, może przedłużą jemu życie. Także tutaj też trzeba do tego podchodzić ze zdrowym rozsądkiem, nie jest to jakieś takie nie wiadomo co.
Też tych powłok nie nakłada się nie wiadomo jak grubo. Słuchajcie, grubość tej powłoki molibdenowej jest to jakaś 1/10, to jest, kurde, 10 mikronów, 1/10 setnej milimetra. Także to jest dosłownie nic, to jest dosłownie kosmetyka i tak ma być i po to się to robi. Także nie wiem, co mam wam jeszcze powiedzieć. Właśnie zanegowałem to wszystko to, co zrobiłem do tej pory. Co mam jeszcze powiedzieć? A to mam z wami się pożegnać. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do widzenia. Same youtubery tu ostatnio na warsztacie. Same youtubery, patrzcie, BMeczka. Nie mogę wam mówić o tej BMeczce, bo to jest ściśle tajna ta BMeczka, także nie mogę wam powiedzieć. Ale to tak, YouTube'owe, to YouTube'owe tematy, takie YouTube'owe klimaty. Słuchajcie, co wam fajnego chcę pokazać? Patrzcie. Nie wiem, czy zauważyliście. W żłobku coraz bardziej się kręci, no i potrzebna była kolejna szafa po prostu na przechowywanie dzieci. Patrzcie. Patrzcie, jakiego mam wypasa. Patrzcie. Regał z szufladami. Pięknie, co? Do tej pory było tak, że blokady na przykład rozrządu i inne takie rzeczy, to w pudełkach mieliśmy, takich różnych pudełkach, patrzcie. O, w takich pudełkach. I to był błąd, ponieważ one zajmowały dużo miejsca. I to jest strata miejsca. Ale zagadałem z firmą Fast Service i proszę bardzo, mam teraz taki regalik. I zobaczcie teraz, spójrzcie na to. Wiecie, o co chodzi? Jest połowa pudełka wykorzystana, a nie całe. I więcej. W tej samej przestrzeni, w tej samej objętości mieści się dwa razy więcej różnych narzędzi. Piękna sprawa. Ergonomia. Lubię to słowo. Tylko z kolorami się nie zgrało, no. Miała być taka sama jak ta, ale ktoś zapomniał, że ma być taka obwódeczka szara dookoła. No ale to nic. To taki drobny. To tak miało być specjalnie. Tak miało być. Do Fast Serwisu zawsze macie link w opisie.